Siemanko, z tej strony KUPRO, zapraszam was do oglądania Rocket League.
Cześć.
Jest ze mną Krzysiu i gramy w naprowadzającą
Ścięło mi cię. Jestem.
pinłeczkę. <laughs> Czemu to...
<laughs> Bo... <laughs>
Czemu tu piszę Oj chuj. Czemu piszę pomarań... Zrespi mnie? Czekaj, bo... <laughs> To było zaplanowane.
Tak. Wiadomka. A, masz tego jednego.
A, dziękuję. Gramy my 10 minut, tak żeby jeden odcinek tyle był.
No ale wystarczy 8 już na ciebie.
I wiem. 8-0. <laughs> I też zrobiłem taką sytuację, że znaczy nie zrobiłem. No grałem bez ograniczeń, tylko czas 8. Krzysiek mnie trenuje, żebym ja być dobry bramkarz.
Tak. Potwierdzam. Co prawda...
I na razie widzę, że są cały czas takie, że piłki, które strzela, normalnie by weszły, bo je strzelam pod takim kątem, że one normalnie wpadają.
Co chciałeś powiedzieć? Mhm.
Więc jestem chujowym bramkarzem jestem.
Lekki. Ibuprofen tabletki. No to nie ten wers. Setki. Tak. A więc KUPRO, jak gramy sobie z kolegami, zawsze mówi, że chce być bramkarzem. Dlatego musi grać w to, żeby mieć lepszego skilla w lataniu obronnym.
A że ja nie umiem latać i jestem chujowy, to już inna sprawa.
Dlatego trzeba trenować, Kuperku. Nic się nie dzieje z przypadku, jak to mówił mistrz Oogway.
Tak. A muszę sobie oglądać Kung Fu Pandę.
Tak.
Wszystkie odcinki od nowa.
Ja niedawno oglądałem i miałem fazę, że co chwilę mówiłem, nic się nie dzieje z przypadku.
No właśnie. <laughs>
W ogóle miałem zmienić nick na Kung Fu Panda albo Kung Fu Krzysia, ale uznałem, że w sumie to mi się troszkę nie chce.
Kung Fu Krzyś. A czemu tu nie zmienić niku?
Co? A jaki mam? A taki.
No, taki chujowy.
No bo ja tak mam na playaku ogólnie.
No to zmień na playaku ogólnie.
Ale nie wiem, jak nie chce mi się.
Zmień orientację.
Że wiem jak, ale czy mi się chce?
Czemu ty to wygrywasz?
Ameno.
Może ty, bo... <laughs> Ty, bo ja się tak rozgadałem i doszedłem do wniosku, że idzie mi chujowo.
Idzie ci. Średnio bardzo. O, nie lubię takiego kąta, ale
Supek.
<laughs> przejmujemy się.
Agresywnie.
A ja nie lubię tak piłek. <laughs> Nie lubię piłek, które lecą przy tyce. One są tak irytujące.
To było agresywne, no. Co zrobiłem. Ej, kolego. Nie ze mną te numery. Trochę cringe, KUPRO.
Mam raka. Spokojnie.
Jak się wypowiesz o naszej pani od chemii? Spokojnie, ona tego nie ogląda, póki jej tego nie wyślę.
Jeszcze mi życie minie. <laughs> To jest tak prawdziwe.
Zrozumieliśmy. Czyli nie lubisz pani od chemii, jak możesz?
Będę milczał w tej sytuacji.
Okay.
A ty? No właśnie. <laughs>
Nie wolno odgapiać pytań. Nie, no ale że po dachu mi przeszło. No trudno, proszę państwa. Lecimy dur. Wdupiamy kurde żur.
Proszę pani.
Już trochę niemodne, ale mnie nadal bawi.
Wbijamy żur?
Tak, tak, tak. KUPRO to dzisiaj jadł żurek na obiad.
Co?
Cicho.
Ja jadłem gumowe ziemniaki.
I
O no nie!
co?
Obróciło mnie! <laughs>
<laughs>
Patrz, jakie to było smutne. Będzie ujęcie czy nie? Będzie.
No musi pan jeszcze dużo potrenować.
Skręciłem se w lewo i się wyjebałem na słup.
To była łatwa piłka do obronienia.
No ale nie jak jesteś na dachu i to pod drugim słupkiem.
W sensie, no taka średnia w sumie. Bo w dolny róg.
Czemu ty robisz takie chamskie piłki?
W sensie.
A ja nie... Czemu? Nie, czekaj, ja się muszę nauczyć rolować po...
I się spinuje w drugą stronę. <laughs>
Nie, ja muszę się nauczyć rolować, bo kiedy mam dziób do góry, co nie? Robię rola w prawo, co nie? To mi kurna w miejscu robi rola.
Ale no. Oj, oj.
Muszę inny skos brać.
Ale... I tak wpadło. Także moja taktyka. Stania w bramce przy słupkach. Bo patrz, jak stoisz w bramce, no nie, to widzisz piłkę, wszystko i słupki ci nie zasłaniają, wiesz, przestrzeni, tak jakby pola widzenia.
Dobra, skipuj.
Skipnąłem przecież. Mhm. Taktycznie widzę.
Proste. Prosty słupek.
Mhm.
Bo ty nie lubisz tak spod broni. Oj.
Nie lubię.
Ale to jeszcze nie ten kąt.
O, i normalnie by to wpadło do bramki, bo za wcześnie zrobiłem rola.
O, takich nie lubię.
O! <laughs> Sześć mi dojebał. No i znowu te role jebane.
Ja zarobiłem to zero limpa.
No patrz u mnie, jakie chamskie. W ogóle w bramce <laughs> siedziałem.
No co mam ci koprze, bobrze powiedzieć?
Czemu bober?
Nie wiem, taką, kurde.
Coś ty zrobił?
Chciałem agresywnie.
O, ty fiucie. <laughs> Ty musztardo. Ty kiełbaso podkarpacka.
<laughs> No wiesz. Nie skacz do mistrza, póki ci życie miłe. Takie jest przysłowie chińskie w Polsce.
<laughs> No nie mogę.
<laughs>
Nie mogę. Ale to było smutne. Czemu to było takie smutne?
Bawi, bawi. O!
Czy się zahamował przed tym?
Nie był pędzny. No, zahamowałem. Dałem ci, nie? Żeby
Właśnie widzę.
było do połowy, nie? Wiesz, o co chodzi.
Co to było?
<laughs> To był tak fajny plan.
I tak bardzo nie wyszło. A tak coś jakbyś to ty wybił.
No nie.
Ja już widziałem, że to za bardzo pod kątem leci.
Bo przypadkiem to teraz.
<laughs> Cały plan misterny w pizdu. <laughs>
Tak się nie da chyba.
Tyle się przymierzał.
Ale to było tak, że ja już tu zacząłem zawracać. O fuck, znowu.
No to cześć.
<laughs> Oszukujesz! Mamo! KUPRO oszukuje widzów.
Nawet mi bramki nie dasz bić. O! Słupek.
Aaaa!
No i chuj, Krzysiu. <laughs> No to jest piękne, z 11 do 12 ja trafiłem się bramek.
Zagadałem.
No jest 16.
Ile bramek masz?
No zobacz sobie, jaki jest wynik, a ile bramek zostały strzelone.
No, ciekawy jestem.
Coś mi nie pasuje.
Czekaj, dni na snapie wyślę. <laughs> Możesz zaczekać albo jechać, jak tam wolisz. Nie no, chwilę klikania mam, to sobie jedź.
<laughs> Wiem, że ty chcesz, żebym pojechał. <laughs>
Nie ufasz mi, tak?
Tak.
Dobra, skończyłem.
<laughs>
<laughs>
Coś poszło nie tak.
Trochę, no.
<laughs> Co, myślałeś, że po ziemi pojadę?
Nie. Wiedziałem dokładnie, co się stało, odkąd podskoczyłeś.
<laughs> Ale jak głupi jestem.
Nie mów tak. Mam tylko 1000 punktów <laughs> więcej od ciebie.
No, klikłem!
Nie klikłeś, nie słyszałem. Szkoda, że nie nagrywasz tego z kamerką.
O nie, będzie tyka. O nie, jestem w dupie.
He.
<laughs>
Jesteś.
Chlip.
Nice.
Ażem freestyle odjebał.
Kurde. Szlak.
Śmiałem się, jakby był słupek. <laughs>
Jak liczę na takie coś.
To skręciło przede mną.
Możliwe.
Patrz na to.
No. <laughs> Nie bardziej.
<laughs> Chamskie w chuj.
Nawet bardzo. Dobra, wystraszyłem się, że to jednak może wpaść. Oj, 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 oj.
Jej.
Ty się nie ciesz. Ja się podkładam.
Podłażam. Łazanki.
Sam jesteś łazanek. Dupanek.
Ale jakbym to dotknął. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale jakbym to dotknął. <laughs>
Ej, patrz, w co możemy zagrać. Nie dotykaj piłki. Nie, serio, nie dotykaj, nie. KUPRO. Jest gierka. Chodź do mnie tu. Chodź. Patrz. Ja zaczynam latać o 3:46, no nie?
No.
I ty mnie musisz dotknąć w locie.
Jasny chuj. A ja jak się nawet nie widzę.
<laughs> Nie znajdzie.
Kamerę mam za blisko. Czekaj no. Kurwa. No nie mogę.
A jak spadnę, to też, wiesz. Tylko wiesz, muszę dotknąć ziemi. Bo jeśli ty mnie dotkniesz, to wiesz. Muszę ziemi dotknąć albo sufitu. Ty możesz dotykać ziemi bez problemu, nie? Nie mogę dotknąć ziemi, ścian, ani wiesz, sufitu.
A mnie nie może wyhamować, to jest najlepsze. No chuj mnie zaraz
No Jezu, mam ci tak pomóc? O?
Przyszło! <laughs> Nie ci dotknę, kurwa. <laughs> No nie mogę. O. Co teraz?
Dobra, nie spadłem. Muszę dotknąć ziemi, nie?
Dobra, jebać to.
No to oszuście.
<laughs> Widzisz, dotknąć ziemi.
Wygra...
<laughs>
<laughs> <laughs> W sumie wygrałem, ale ty przegrałem.
Widzisz? No.
Nie, dawaj, teraz na odwrót, ty lataj.
Ale ja nie umiem.
Trudno, nauczysz się. No ty, cwaniaczku. No, gdzie ty jesteś? O tu. A, ale urwał. Ty latasz po całej mapie, to się tak...
<laughs> Co chwilę się uderzą od czegoś.
No to przegrałeś.
<laughs> A żeby to nie raz. Ale patrz na to. To jest zajebiste.
Mhm.
Ale fiut ciebie. <laughs> Nie no, jebać to, ja nie umiem latać.
No to ty mnie goń.
Nie, w dupie tam.
Będę nisko będę latał, nisko będę latał, serio. Tak o. <laughs> Jaka torpeda!
Cyk, torpedę. <laughs> To torpedę chcę? To ci zajebę torpedę.
O fuck, o fuck.
<laughs>
No ty gnoj.
Jakby był słupek.
Dawaj tylko driftem.
Że gramy, ale z driftem?
Tak.
O Jezu.
Możliwe to jest?
Tak.
Podlecenie do góry na przykład?
Tak. To gorzej z wyhamowaniem.
Ale...
<laughs> Nie da się wyhamować w ogóle.
Tak. To przypał.
Zaraz, zaraz zobaczysz.
Oho.
<laughs>
No to jest problem mały. Także widzu, zostaw łapkę w górę, suba i żyj dobrze.
Tyka. Ale fart.
Nie no, nie możesz wygrać.
Mogę. Już mi ręka boli, już palec mi boli od trzymania tego shifta.
Ale widz wie, że ja ci się podłożyłem. Siebie okłamiesz. O fuck.
<laughs> Nie takie łatwe z shiftem, co nie?
No. Najgorzej ma zaczynający chyba. Oho. No.
<laughs> Nie, <laughs> nie mogę trafić.
No i dupa. A czekaj, nie wpadnie, nie wpadnie, nie baciula.
A nie!
Co?
Dobra, koniec driftowania, bo jeszcze przegram.
Nie chodzi o to, żeby driftować. Driftowanie najlepsze.
Nie, nie, nie. Dobra, koniec driftu. Panie.
To full tryhard.
Tak.
Obróciło mnie!
Ale fart.
<laughs> Skilelelelelele.
Say goodbye.
No i chuj. Sej, kurwa, dokładnie.
Powiedziałem say goodbye. Niewychowany bachorze, przeklinający frajerze, ty. Poprzeczka. I co, myślałeś, że będzie tak fajnie, miło wszystko? Nie ma takiego bata. Że wygrasz? Widz wie, że ja ci się podłożyłem. Widz wie, że ja wygrałem.
W tym odcinku to by było na tyle.
I widz wie,
Do zobaczenia, cześć.